Ty często biłaś albo bijesz się nadal gdzieś na podwórku?
Ja nigdy się nie biłam na podwórku <laughs> i nigdy się nie będę bić na podwórku.
No ale nie wierzę, że jako młoda dziewczyna nigdy się nie biłaś.
Eee, <laughs> powiedzmy, że nie.
W klasie kogo biłaś?
Nie, nie biłam się, nigdy nie rozwiązywałam e, problemów i konfliktów poprzez e, bicie się. Nigdy też nie miałam sytuacji, w której musiałabym kogoś uderzyć.
To jak to się stało, że kilka lat temu trafiłaś tutaj do klubu po to, żeby, nie wiem, poruszać się, pobić się?
E, wszystko przez filmy <laughs> sensacyjne. Zawsze chciałam umieć e, się bić i, i, i dlatego przyszłam.
Twój ulubiony aktor?
Nie mam ulubionego aktora.
No ale ten, który najlepiej się bił, to, to który to był?
Nie znam ich nazwisk.
A ulubiony film?
Nie pamiętam. <laughs>
Dużo tych filmów musiało być.
No, dużo jest filmów o podziemnych e, bijatykach, o, o, o boksie. Bardzo e, cenię film Rocky Balboa. Nawet miałam pracę maturalną związaną z tym filmem i można powiedzieć, że Rocky Balboa, niech będzie.
Czyli jednak coś pamiętasz.
No to <laughs> akurat tak.
Czym są dla ciebie Mistrzostwa Świata? To jest, nie wiem, spełnienie marzeń, wyjazd sobie na wycieczkę, zwiedzenie fajnego miasta, czy, czy, czy jednak też jakaś rywalizacja i, i chęć zdobycia medalu?
Dwa lata temu, jak pierwszy raz pojechałam na Mistrzostwa Świata, było to dla mnie spełnienie marzeń. E, teraz e, chciałabym obronić tytuł i to jest mój cel.